Cześć, słuchacie Patoarchitektów. Prowadzą Łukasz Kałużny.
I Szymon Warda. Wszystkie linki do tego odcinka znajdziecie na patoarchitekci.io/21. To od linku zaczynamy?
Tak, od linków. To co przygotowałeś?
Ja znalazłem ciekawe repo na GitHubie, dość duże, niekodowe. Bardzo cieszę się, że je znalazłem, bo często dostaję pytania od osób, które chciałyby albo chcą być architektami.
Albo pytałem się, co to jest.
Albo tak, co to jest, albo ewentualnie stają się software architektami i nagle jest pytanie, co ja właściwie powinienem robić i jak wygląda ta praca, bo ta praca jest zupełnie inna niż dewelopera, team leadera, zupełnie inna bajka.
Co to za zwierzę?
Repo jest ciekawe, bo zaczyna od tego, że przede wszystkim listuje częste aktywności lidera i tam tego kodowania, czyli architekta, i tam tego kodowania jest dużo mniej, a potem proponuje taką pętlę zwrotną zdarzeń. Design, decide, simplify, code, document, communicate, estimate, estimate and evaluate, balance, consult and coach i na końcu market. Mnie tu cieszy, właśnie cieszą bardzo trzy pozycje. Simplify, bo często ludzie to zapamiętają, szczególnie jak tak mają opcję, że no to budujemy to słynne opus magnum. Communicate, bo wielu deweloperów ma tendencję do tego, żeby jednak zamknąć się w swoim pokoju i generalnie tylko kodować i oto zobaczą moje wspaniałe dzieło. Consult and coach, bo elementem właśnie elementem pracy, obowiązków software architekta powinno właśnie być coachowanie, no tak naprawdę trenowanie swojego następcy.
Z tym, co mi się akurat w tym podoba, to jest właśnie w Consult and Coach jest Open Door Session, czyli że jest się dostępnym i nie ma diabła, co tam jest, czyli jest się dostępnym.
Tak.
To jest jedno. Drugie, pewnie bym trochę ten communicate u ciebie zamienił na balans, który tu się znajduje, ale to już z mojej praktyki.
Tak, możliwe. I jeszcze o market myślałem, bo to też jest często rzecz, o której zapominamy jako architekci, a to jest ważne właśnie, żeby jednak to reklamować te rozwiązania, czemu one są dobre, bo jest to ważne.
Znaczy wielkość organizacji.
Tak, zdecydowanie.
Teraz przy tym projekcie, w którym ja siedzę, to akurat balans i consult and coach są najbardziej istotne. Może przy aktywnościach, bo bardziej to nie projekt, aktywnościach.
Ja ostatnio coraz więcej mam potrzeby jednak tego market.
Dobra, jedna rzecz mi się w tym nie podoba, to tak zarzucę do zobaczenia. Ten Technology Roadmap to jest taka chyba na siłę wrzucona, tak jak i książki.
Jest parę obszarów, które nie są idealne, zgodzę się, ale powiem tak, gdybym ten link miał rok temu, to dużo by obsłużył takich właśnie pytań.
Dobra.
Na start?
Raczej te super important skills na pewno, a reszta z przymrużeniem oka.
Super. Pamiętasz, patrzysz z innej perspektywy. Na start to pytanie dla kogoś, kto się w tej roli znajduje, sporo z tego wyniesie. Ciekawe.
Dobrze, co u ciebie?
A ja dla odmiany trochę mięcha i bebechów od twojego. Post na temat tworzenia w Golangu, używania tak naprawdę wbudowanej klasy HTTP serwera, ale w sposób resilient, czyli resilient, wysoko, czyli wysoko niezawodnie dostępny.
Resilient.
I jest pokazane na temat podstaw, które trzeba pamiętać. Tu są dwie. Jeden to są timeouty, drugie
Circuit Breaker?
nie context cancellation, bo to od strony implementacji serwera.
Tak, Context cancellation całkiem, całkiem fajna rzecz.
Więc tutaj jest to wprowadzone. W jaki sposób to wygląda w Golangu? Nie oszukujmy się, w większości języków wygląda to bardzo podobnie, bo zaczyna się od tego, że mamy pięknie pokazane graficzne przedstawianie, czym jest timeout, jak w ogóle trwa cały taki cykl requestu, który mamy żądania do serwera.
Mhm, naprawdę całkiem nieźle i faktycznie jeszcze fajnie zwizualizowany. Niezły wpis. Dobrze, to o czym dziś?
To wracamy do observability, tym razem metryki. Może, Szymon, przypomnijmy sobie, uporządkujmy te podejście i powiedz nam te trzy kluczowe filary observability.
Logi z poprzednim odcinku, metryki i na końcu tracing.
Mamy metryki, to w dwóch zdaniach powiedz nam, czym jest metryka.
To jest akurat proste. Jest to para klucz-wartość, gdzie klucz jest stringiem, wartość jest liczbą. Tyle.
Dobra, bardzo za mocno to uprościłeś, bo tak na moje zapomniałeś o jeszcze czasie.
Specjalnie, bo tak naprawdę ten czas to jest generowany często albo przez system do agregowania logów, albo ten system do przechowywania tych logów. I tam ten czas się dopiero znajduje, jako dodatkowy wymiar.
Przejdźmy, mamy system agregujący i przetwarzający w kontekście metryk i rozwiń, bo troszkę robi to mały taki mindfuck, że tutaj mówisz agregujący, przetwarzający, czy to nie powinno być jedną całością?
Tak. No właśnie, często jest tak, że metryki, które generujemy, to jest dużo danych. I w dużych systemach, które generują faktycznie danych dość sporawo, stawia się często tak na przykład po drodze, czy między naszym systemem, który te metryki generuje, albo z którego zbieramy metryki, a bazą danych, która przechowuje je, stawia się coś takiego, co się nazywa StatsD. Prosta aplikacja, która co robi? Zbiera te metryki, agreguje i w pewnym okienku czasowym je upraszcza, uśrednia, żeby jednak tych metryk wysyłanych tak naprawdę do naszego serwera, który je przetwarza, żeby jednak było ich mniej, bo po prostu byśmy sobie nie poradzili z tym wolumenem danych.
Można uprościć, Tak jest tak na przykładzie StatsD, czyli jest to klocek, który tak naprawdę robi nam za proxy, za bufor przed wejściem, który być może może mieć kawałek logiki, a przetwarzający to już jest ta baza time series, która przechowuje metryki.
Tak. Dokładnie tak.
To mamy i metryki mają ze sobą, tak naprawdę niosą, że nie są tak proste, jak powiedziałeś.
Nie są proste.
No dobra.
I się komplikują właśnie. Czyli to często, co ja widzę u deweloperów, to jest to, że właśnie interpretują metrykę jako po prostu klucz wartość, zapominają o tym elemencie, tym wymiarze czasu tak naprawdę. Czyli tym, że co się stanie z tą metryką, jak zaczniemy zawężać nasze okienko. Prosty, prosty przykład. Mamy na przykład, patrzymy na okienko, gdzie jakieś okienko 10-sekundowe, czyli to 10 sekund upraszczamy do jednego punktu i jak w tym 10 sekundach mamy na przykład trzy pomiary, to co się z nimi stanie? Bo to już przestaje być takie trywialne, bo co nam daje Grafana, to jest to, że możemy patrzeć na wymiar czasu, co się działo w systemie w godzinie, na przykład w ostatnim roku. Wiadomo, że w tym momencie te liczby będą wyglądały inaczej. Teraz pytanie, co się z nimi powinno dziać.
Dobra, to zacznijmy sobie w takim razie od tych typów pod spodem i od najprostszego, jaką metryka typu counter.
To brzmi jako najprostsza wartość. Aplikacja wysyła wartość dodatnią lub ujemną. Dodatnia podbija niejako licznik, ujemna zmniejsza ten licznik. Oczywiście tu time grain, czyli to właśnie co jest StatsD tak naprawdę, to jest ten obszar okienka, który będziemy uproszczali. W tym okienku będziemy te metryki squashowali do jednej wartości. No oczywiście, że w tym momencie dajemy tu informację do naszego systemu, że ok, w tym okienku w takim razie sumuj te wartości.
I to teraz bardzo ważne, counter jest tak naprawdę utrzymywany gdzieś tam po stanie aplikacji, która wysyła, bo powiedziałeś, że jest inkrementowany bądź zmniejszany.
Tak. No do końca, bo aplikacja de facto wysyła wartość, a tą sumę tak naprawdę to właśnie ogarniają systemy dalsze. Aplikacja nie musi się martwić, co się dzieje, więc de facto aplikacja wysyła taką wartość relatywną, a nie absolutną.
Ok, możesz dać może jakiś przykład?
Jasne. Przykładem, który ja widzę, to jest na przykład, że my patrzymy na stan elementów w magazynie. Na przykład systemy, które przyjmują rzeczy do magazynu, zwiększają liczniki, systemy, które wydają albo monitorują cokolwiek, w tym momencie te liczniki zmniejszają. To są dwa osobne systemy, one nie mają dostępu do tego samego, ale dzięki temu, że podbijają albo zmniejszają tą samą metrykę, my mamy stan absolutny w danej sytuacji. I to jest fajne.
Dobra. No to mamy podstawowy omówiony typ metryki, jakim jest counter. Następny jest gauge.
I tu patrzymy trochę inaczej. Patrzymy tak, że musimy bardziej spojrzeć na to, jak ta metryka jest odczytywana. W tym momencie ona ma większy sens. I to jest wartość, to jest metryka, której wartość jest równa ostatniej aktualnej wartości. Nieważne, czy to zaraportowanie wartości było 5 sekund temu, czy 2 godziny temu, po prostu patrzymy na ostatnią wartość.
Przykład. Dość prosty. Na przykład liczba podów w Kubernetesie. Faktycznie, ta wartość się nie zmienia, póki nie zostanie zaraportowana zmiana tak naprawdę. Counter tu nie ma żadnego znaczenia, ale wiemy, że jak 10 minut temu była ta sama wartość, no to raczej się nic nie zmieniło do tego czasu. No, tu jest jedna uwaga, bo raportowanie metryki właśnie typu gauge wymaga znajomości stanu absolutnego systemu. Jak w Kubernetesie może mamy kogoś się zapytać i mamy tę informację jak najbardziej.
Czyli musimy znać realnie ten stan, żeby się prawidłowo to odpytać.
Tak, dokładnie.
Dobra, i teraz dorzućmy sobie trochę wymiarów czasowych i bardziej skomplikowania do tych metryk, czyli histogram.
Dobra. I histogram, czym jest histogram? Histogram jest rozkładem ilościowym wartości po jakimś wymiarze tak naprawdę. I przy histogramie często już naszym wymiarem nie jest wymiar czasowy, to jest bardzo ważne. Typowy przykład histogramu to jest na przykład czasy odpowiedzi dla danego requestu, czyli widzimy, jak on się rozkładał i jakie z reguły mamy czasu, czyli po prostu odpowiedzieliśmy w ciągu 3 sekund dla na przykład 200 requestów, a na przykład dla 3,5 sekundy na przykład 2,5 tysiąca requestów. I to daje nam spojrzenie na taką zdrowie systemu w skali czasu, ale bardziej interesuje nas nie jak się zmieniało w czasie, tylko jaki był rozkład tak naprawdę. Zresztą histogram chyba każdy widział na jakimś obrazku.
Tak, czyli mamy histogram i druga podobna typ metryki jest summary, podsumowanie.
Tak, i summary jest takim obudówką wokół histogramu, bo co dodaje? Dodaje konfigurowalne percentyle, czy tak naprawdę mówimy, że ok, jak już słyszymy o percentylach, to oczywiście nam się kojarzy z SLA, SLO i tak dalej i bardzo słusznie. Na przykład mamy w SLA i w SLO ustalone, że nasz system ma odpowiadać w danym czasie w 95 przypadkach requestów, no i właśnie summary nam to daje generalnie, czy jest w porządku, czy trochę gorzej wyglądamy. To jest bardzo ważny wykres do monitorowania i do wizualizacji, jeżeli mamy jakiekolwiek SLA, albo my korzystamy z tego SLA, bo to też jest ważne, albo my wystawiamy SLA.
Czyli tak naprawdę dla nas SLO, Service Level, do Service Level Objective, jak podsumujemy. Dobra. Jak jesteśmy przy metrykach, przy tych detalach, jest jeszcze coś takiego jak gradacja z czasem rozdzielczości.
Tak, i to się bardzo mocno wiąże właśnie też z tym, co StatsD robi. Mianowicie metryki jako takie to są wartości klucz wartość. Większość systemów potrafi przyjmować dziesiątki tysięcy metryk na sekundę. Tych danych się zaczyna trochę robić. Ja postawiam pytanie, czy chcemy te wszystkie dane zbierać? I kolejne to, na ile ważne i na ile wartościowe są metryki sprzed roku w rozdzielczości co 100 milisekund. Mają raczej wątpliwą wartość. Więc większość systemów, Influx to umie robić, Prometheus nie, umie metryki niejako degradować jakość tych metryk, czyli załóżmy zmniejsza ich rozdzielczość tak naprawdę. Czyli załóżmy W dniu dzisiejszym mamy co 100 milisekund, po tygodniu mamy co 500 milisekund, ale na przykład po roku widzimy tę rozdzielczość załóżmy w przedziale minuty. To bardzo, bardzo oszczędza storage tak naprawdę i przyspiesza zapytania.
Ja się po roku akurat przyzwyczaiłem do dniowych albo tygodniowych przy niektórych rzeczach capacity, tak naprawdę, pozmienianych.
Tak, często może być. To już jest do ustalenia.
Dobra, i teraz punkt, przy którym mieliśmy pomiędzy sobą, ustaliliśmy, co my przez to rozumiemy, bo każdy nazwał to inaczej. Ja powiedziałem to o evencie, Szymon o adnotacjach, więc czym są adnotacje, bo to jest prawidłowa nazwa tego przy metrykach. Czym jest adnotacja, jak patrzymy na metryki i observability?
Po pierwsze, tyle wygrać, żeby Łukaszowi coś udowodnić. Jest. Po drugie, a czym są anotacje? Anotacje są kolejnym featurem, który widzę, że jest zapominany bardzo mocno, a bez którego patrzenie na metryki dla mnie traci bardzo dużo wartości. Przykład z życia. Na przykład jak zaczynamy wdrożenie nowej wersji na produkcję albo na jakiekolwiek środowisko, to wiemy, że CPU nam podskoczy. Jak teraz będziemy patrzyli na nasze wykresy, patrząc w tydzień wstecz, to widzimy, o, był spike w CPU i we wszystkim. No ale on jest oczekiwany. I czym są anotacje? Anotacje są takimi wizualnie pionowymi liniami albo okres z przedziałami czasowymi, gdzie możemy powiedzieć, ok, tu się coś zaczęło dziać, tu się coś skończyło dziać i patrząc na wykresy możemy wizualizować. To jest takie adnotowanie czasu i historii, co się wtedy działo i tłumaczenie potomnym. Bardzo przydatna informacja.
Czyli pokazanie tego zdarzenia, o którym dlatego mieliśmy stąd tą dyskusję, bo pokazujemy jakieś zdarzenie, które zaszło w systemie i ma realny wpływ na monitoring, które mówi, że w tym momencie albo w ogóle na to nie patrz, bo będzie czerwono przez najbliższe 10-15 minut, albo zacznij od tego miejsca, to jest miejsce, gdzie wprowadziliśmy coś, zmiany w konfiguracji. O, poszło do góry, daliśmy ciała.
Tak, jak załóżmy przykłady, to załóżmy start release'u, to jest, dla mnie to jest konieczna anotacja. Przedziały od kiedy do kiedy jest dana wersja, czy nawet może być start nowej wersji, to też jest w porządku, to są naprawdę przydatne wartości, bo tego nie będziemy pamiętali, no chyba że chcemy przechodzić przez różne docsy i patrzeć po ticketach w Jirze czy w czymkolwiek innym, że kiedy były releasy i co się działo. Te rzeczy powinny być jak najbardziej na metrykach. Koniec, kropka.
Dobra, to jeszcze dorzucę, bo była dyskusja, czyli powinniśmy mieć adnotację na pewno na release'y.
Na pewno na releasy.
Start, stop release'u.
Tak.
No i że jest nowa wersja już działająca na produkcji jako już nie przedział, tylko po prostu znacznik.
Tak.
Dobra, co z Circuit Breakerem? To jest metryka czy adnotacja, jeżeli zmieni się jego stan?
To jest metryka, zdecydowanie.
Dobra.
Czemu? Bo metryki są uproszczone. Metryki nie mają w tym momencie wszystkich operacji matematycznych. A przy Circuit Breakerze prosty myk. Metryka jest raportowana globalnie na dany przedział czasowy. To jest adnotacja do czasu. A jeżeli mamy parę instancji Circuit Breakera, to chcemy wiedzieć, gdzie się otwierały. I tego byśmy już adnotacjami nie zrobili. Dlatego metryka.
Dobra. To teraz pójdźmy do kolejnej ciekawej rzeczy, jaką w metrykach jest też nie zawsze do końca złapana, chyba Prometheus to dobrze dość wymusza w pewnych miejscach. Tagowanie metryk.
To też może wytłumaczenie, czemu często to nie jest wymagane, bo niejako metryki historycznie, tak naprawdę idąc od Graphite'a, nie miały właśnie tagów, dopiero to Influx Prometheus prowadził. I tagowanie, bardzo ważne, te informacje wokół tego, z czego metryka wynika, czego dotyczy i jakie grupy. Jest seria tagów, które po prostu muszą być. Środowisko, instancja, nazwa i rola tej metryki generalnie, co ona właściwie pełni. Takie ogólne spojrzenie, żeby jak ktoś spojrzy, to mniej więcej wie, gdzie to umieścić i co więcej, może dorwać wszystkie metryki danej kategorii, danego środowiska i tak dalej. Znacząco poprawia widoczność.
Dobra, to ja jeszcze dorzucę od siebie dobrą praktykę. Warto te same tagi trzymać przy logach. To potrafi dużo pomóc, jeżeli robimy analizę, tudzież ładnie tłumacząc na polski śledztwo, bo możemy zobaczyć i to ze sobą po prostu złączyć, co się działo, kiedy te logi występowały. No i ważne, w świecie Cloud Native teraz jak sobie popatrzymy na Prometheusza oraz nową zabawkę z tamtej rodziny, czyli Lokiego do zbierania logów, one mają właśnie te metryki z pudełka, pozwalają na otagowanie tak samo metryk, jak i logów, tymi samymi parametrami.
To, co mówiliśmy w poprzednim odcinku, to jest dodanie kontekstu do logów, co jest bardzo, bardzo ważne. Często właśnie rzeczy typu właśnie rozdzielenie środowisk w logach robi się na przykład przez inne indeksy Elasticsearcha, ale tak, jeżeli możemy logi, jak najbardziej.
Dobra, i teraz prosta rzecz, ale szybka, push czy pull?
Jedno i drugie tak naprawdę. Czemu? Bo ze serwerów będziemy zawsze pullowali, ale jak chcemy wysłać metryki z aplikacji, no to będziemy je pushowali tak naprawdę, bo w tym momencie dajemy trochę większy kontekst i wiemy, co mamy zrobić. A jak dochodzimy do wysyłania metryk z aplikacji, to dochodzimy do rozdzielenia bardzo ważnego między metryki techniczne a biznesowe.
No dobra, właśnie, bo mamy metryki techniczne i biznesowe. W teorii techniczne wydają się prostsze.
W teorii tak, ale też często są większym bałaganem. Metryka biznesowa, może od tego uporządkujmy, co przez to rozumiemy, bo też mieliśmy całkiem długą dyskusję, to jest metryka, która jest zrozumiała przez menadżera nietechnicznego, średniego szczebla.
Tak, określiliśmy sobie ten level odcięcia jako średni szczebel.
Tak, to jest ktoś, kto generalnie przychodzi i po prostu spojrzy na wykres, na cokolwiek i będzie wiedział, czy jest ok i czy dla niego wartości, które system wypluwa, są w porządku. Co ważne, często te metryki właśnie biznesowe są zawarte w SLA naszej umowy albo w ogóle w kontraktach i tak dalej, i tak dalej.
Tak, więc takiej osobie jest prosto zobaczyć, czy spełniamy kontrakt albo się zbliżamy. Mogą być to czasy odpowiedzi, często ilość przetworzonych dokumentów.
Ważne właśnie dokumentów, a nie wywołanych requestów tak naprawdę.
Tak.
Tak, zgadza się.
Ja dorzucam do metryki biznesowej akurat przy finansówce dość ciekawą rzecz, jeżeli mamy gdzieś systemy płatności, to czy nam się salda na kontach zgadzają.
Tak.
Czy ilość wpływów, które powinny być, zgadza się z tym, co faktycznie wpłynęło. To jest też dość ciekawie to porządkuje.
Chociaż dla mnie trochę tak bilansuje między właśnie metryką a health checkiem, ale tak, zgodzę się, jeżeli możemy to w czasie rzeczywistym monitorować, to jak najbardziej powinniśmy.
Dobra, to mamy. To jeszcze pierwsze podejście do monitoringu, chyba taką z mojej metryk technicznych, w szczególności metryk technicznych. Jest sobie coś takiego, co zdobywa popularność od jakiegoś czasu, nazywa się RED. I czym to jest, Szymonie, ten RED?
Monitorowanie wejście, wyjście, procent i procent wyjątków tak naprawdę. Czyli wszystko, co możemy zbierać w trywialny sposób od dowolnego serwera HTTP albo od dowolnego systemu, który przyjmuje wiadomości. To po prostu mamy niemalże prawie zawsze z pudełka.
Czyli tak naprawdę bierzemy sobie logi z reverse proxy, raczej logi, metryki z reverse proxy load balancera, Nginx, HAProxy to wystawiają cudownie teraz w tych formatach.
Wszyscy to wystawiają.
Tak, serwery aplikacyjne. Czy ciekawe, bo ten RED tłumaczy się na Request Error Duration, to tak samo możemy to wziąć z kolejki, wziąć in, out, ile jest teraz na kolejce.
Mhm. Oczywiście, że tak. I dobrze, że to ruszyłaś, bo właśnie często ludzie zapominają o tym, że kolejka też jest ważnym elementem do monitorowania, a tam można naprawdę ciekawe rzeczy wyciągnąć. My właśnie ostatnio monitorowaliśmy dość sporo i ciekawostki wyszły w kontekście Rabbita.
Za długo leżące?
Nie, nie potwierdzone wiadomości w Rabbicie, które będą przetworzone dopiero kiedy serwer się rozłączy. Tadam!
Okej, dobra. Mamy już techniczne, biznesowe i ostatnia rzecz, bo powiedzieliśmy, że przy logach nie robimy alertów i metryki są tym miejscem.
Przy metrykach zdecydowanie robimy alerty. Przede wszystkim Na metryki biznesowe, które sobie zdefiniowaliśmy, jeszcze bardzo ważna rzecz. Metryki biznesowe mogą wynikać z metryk technicznych tak naprawdę. Tylko mówimy, że ok, ta metryka techniczna mapuje się na tą metrykę biznesową. Więc na biznesowych musimy, bo to potencjalnie płacimy za mało, płacimy za dużo, albo ktoś się za chwilę zapuka i powie, że no chłopaki, mamy problem, bo my musimy komuś zapłacić więcej. I w technicznych, żeby bronić się od realnych problemów i to monitorować, czy aplikacja żyje, czas odpowiedzi, takie podstawowe rzeczy, żebyśmy w ogóle wiedzieli, czy ona jest zdatna do pracy i co robi.
Czyli można na tym bardzo łatwo zaobserwować tak naprawdę przy alertach w ogóle wtedy i przy wykresach można zobaczyć wtedy degradację systemu, jak i potem jego awarię.
Tak. I co ważne, dzięki właśnie takim zachowaniom możemy ładnie sobie scrollować, będziemy się cały czas uczyli tego, jak te alerty robić, bo to nie jest, że je raz konfigurujemy, one są zawsze aktualne, to jest coś, co będzie zawsze ewoluowało razem z aplikacją.
Przy tym coś się dzieje. No i chyba w kontekście alertów warto dodać anomaly detection, jak i cały machine learning, który może się pojawić na metrykach, który się w produktach SaaSowych już pojawia.
On się pojawił i naprawdę jest fajny. Może w ogóle czym jest właśnie ten Anomaly Detection?
Odchyłem od normy. Tak naprawdę wykryciem odchyłu od normy tego, jak nasz system działa. Na bazie wytrenowanego modelu na naszych metrykach.
Tak, i to jest hiperważne, bo często też widujemy to, że metryki są zapinane na wartości absolutne, na przykład na liczbę błędów. Nie oszukujmy się, nie ma takiej aplikacji, która nie rzucałaby raz na jakiś czas błędem i to nie jest powód, żeby robić on-calla, zbierać się, że system za chwilę wybuchnie. Problem pojawia się, jak nasz system nagle rzuca dużo więcej błędów niż normalnie w tym samym czasie rzucał. I to bardzo fajnie lekarz robi, to się nazywa chyba Smart Detection w Application Insights.
Tak, w Microsoftie to jest Smart Detection.
I naprawdę muszę powiedzieć, korzystam, działa dobrze.
Tak, miesiąc nauki na produkcji zaczyna wysyłać przydatne alerty.
Tak, i naprawdę sensowny i jak coś się faktycznie dzieje.
No dobra, to chyba czas na podsumowanie już.
Dobrze. Dobre praktyki. Jest kilka. To, co załóżmy ja praktykuję, to jest, jeżeli mamy metryki, to miejmy też dokument, który opisuje, która metryka co znaczy, bo z całym szacunkiem, ale po nazwie albo tagu i jakbyśmy tego nie opisywali, to nie będzie aż tak czytelne po pół roku czasu.
Przy czym dokument ma nie straszyć. To jest tak naprawdę nazwa metryki i w jaki sposób jest wyliczana.
Tak, i skąd się bierze? Chociażby Microsoft to fajnie opisuje właśnie przy perf counterach. Jest to naprawdę dość, dość nieźle zrobione.
Dobra, potem sobie popatrzymy to przykładowe dashboardy, bo z wizualizacjami zawsze jest problem.
Jest i co więcej, one powodują mniejszy próg wejścia, żeby ludzie zaczęli korzystać, szczególnie przy biznesowych.
Tak, czyli róbmy proste rzeczy. Wzorujmy się, dlatego polecaliśmy RED, bo tam jest jeden dashboard tak naprawdę dla każdej usługi, więc warto Zobaczyć i wzorując się, weź gotowe dashboardy dla jakichś rozwiązań typu MySQL, Postgres, Kubernetes i zobacz, czy Prometheus, zobacz, jak taki dashboard na przykład w Grafanie wygląda i skopiuj go do swoich rzeczy, bo one dobrze pokazują, jak jest monitorowane takie rozwiązanie.
Tak, cieszę się, że to powiedziałeś, bo teraz dochodzimy do innego obszaru, który też staram się mocno promować. To jest to, żeby na jednym dashboardzie mieć wiele data source'ów. Bo czemu? Bo to są różne, różne źródła prawdy. Przykład. Na przykład możemy mieć raportowanie, ile nasza aplikacja przyjęła, albo ile razy wywołał się handler aplikacyjny, ale drugi mamy wykres na tym samym dashboardzie, na przykład jak duża jest kolejka, albo ile razy, ile było potwierdzeń, ile było odrzuceń wiadomości. Czyli tak weryfikujemy, że wartości, które powinny być takie same, są czy nie są. Bo często te wartości nie będą takie same i nagle dowiemy się czegoś nowego o tym, jak nasz system w ogóle działa.
Dobra, kolejną rzeczą to metryki to nie audyt. Jest to bardzo istotne do zrozumienia, że metryki służą do zaobserwowania i monitorowania, nie do audytowania.
Tak, to nie jest, tłumacząc, też czym ja się spotkałem, to było to, że przez biznes nagle metryki zostały widziane jako wartości absolutne i nagle z ilości przeprowadzonych dokumentów, na przykład były inne działy nagle rozliczane i co tam się w ogóle dzieje i tak dalej, i tak dalej. A pamiętamy, większość metryk leci po UDP, mogą być tam błędy, możemy gubić pakiety i to jest coś, co będziemy uproszczali, szczególnie w pierwszym okresie czasowym po wdrożeniu, tam będziemy mieli sporo błędów, także to nie jest audyt.
Dobra, i ostatnią rzeczą będzie skalowanie na bazie metryk.
Bardzo ważne, co możemy robić i to w sumie pojawia się już, w sumie jest w chmurach, autoscaling app serwisów, to jest to, że możemy zmieniać zachowanie naszego systemu w zależności od tego, co się dzieje, nie na przykład też mamy skalować instancję z serweru HTTP nie po ilości kolejki na HTTP, tylko też o systemów dużo wcześniejszych, tak ile mamy wiadomości w kolejce, gdzie znając proces biznesowy, możemy robić bardziej reaktywne zachowanie całego systemu i skalowanie infrastruktury.
Cieszę się, że powiedziałeś biznesowy, bo właśnie dla mnie genialną rzeczą przy bazie metryk, jeżeli zaczniemy implementować pierwsze biznesowe, niekiedy to będzie ilość requestów na sekundę, też potrafi być tym, ale możemy przestać skalować infrastrukturę po zużyciu CPU i RAMu w wielu miejscach.
To jest, nie oszukujmy się, CPU to jest wynik jakiegoś działania, więc jak reagujemy na samo CPU, no to już tak trochę za późno jest na to, żeby się w ogóle cokolwiek wydarzyło tak naprawdę. To już będzie już mamy problem. Więc to skalowanie się dużo wcześniejsze, na wcześniejszych elementach systemu robi robotę.
No dobra, to koniec.
Kończymy? Dobra, dzięki wielkie. Hej.
Dzięki, na razie.